Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 20, dajesz, 22, 23, 24, 20, 25, 25, 26, 27. Idziesz dobrze, jeszcze. 28. Mocno. No, 29. Jeszcze jeden, dawaj. Będzie 30. Jest! <laughs> Jeszcze jeden. Wyżej głowa. No. 1, 2. Jest. Brawo. 31. <laughs> No. <laughs>
Mamy nowy rekord. 31 i idziemy po 35.
Boże, mało mi serce nie stanęło, jak się zatrzymałeś na 25.
Z 26, nie?
No.
Z 26 skoczyłem na 31. A więc jak widać, technika, którą zaprezentowałem u siebie na kanale na YouTube, działa idealnie. Jeżeli chodzi o technikę treningu pod ilość podciągnięć na drążku. Ua!
<laughs> Ciężko było?
Tak! Ciężko.
No.
Ale będzie lekko.
Ale chodzi o to, że tej redukcji teraz to pewnie bardzo ciężko, nie?
Tak, na mocy redukcji.
Jezu, dostałam stresa przez ciebie.
Na mocy redukcji docięty strasznie.
<laughs> No.